Bracia i siostry, czas Wielkiego Postu, te dziesięć dni, które minęło od Środy Popielcowej, dla nas jako dla chrześcijan może być z jednej strony czasem, gdy możemy powiedzieć sobie, że udało nam się wytrwać w postanowieniach, że dzięki Bożej łasce i naszemu zaangażowaniu te kilka dni udało się pogłębić nasze życie duchowe, zachować to, co miało nas zbliżyć do Boga. Ale może być też tak, że po dziesięciu dniach człowiek już zobaczył, że coś, co miało być takie dobre, rozpadło się. Postanowienia, które złożyliśmy Panu Bogu jako akt naszej dobrej woli, niewiele z tego zostało. I ten Wielki Post, moi drodzy, pokazuje nam z jednej strony nasze dobre chęci, to, że chcemy być blisko Boga, ale z drugiej strony też pokazuje naszą ludzką słabość. I jest tak niejednokrotnie, że zły przychodzi do człowieka, żeby mu wykraść te wszelkie dobre postanowienia, tą próbę naprawy samego siebie. Przygotowując się do tego dzisiejszego słowa, przypomniała mi się taka rozmowa z policjantem tutaj, który pracuje na osiedlu na Popowicach. I ona pokazuje pewną historię starszej pani i jak potrafi się w życie człowieka wkraść niepostrzeżenie zło. Rzecz dzieje się w ciągu tygodnia, wczesne popołudnie. W domu starsza kobieta przygotowuje sobie posiłek, w dużym pokoju włączony telewizor, leci jakiś program dość głośno. Ona w kuchni przygotowuje sobie posiłek, gra radio, taki można powiedzieć szum codzienności. A w międzyczasie do mieszkania pod drzwi przychodzi złodziej, patrzy, drzwi otwarte, naciska klamkę, wchodzi do środka, zabiera co cenne, wychodzi niepostrzeżony. Dopiero po kilku godzinach ta kobieta zorientowała się, że została okradziona. I bracia i siostry, w naszym życiu duchowym jest bardzo podobnie. My też mamy wiele takich rzeczy, które są dla nas takim szumem codzienności. Czasami nam się wydaje, że ten szum świata ma wypełnić taką głuchą ciszę. Czasami się wydaje, że taką złowieszczą.
Coś w tle musi robić nam hałas, by zagłuszyć to, co próbuje się wydostać z naszego serca. I bracia i siostry, ten czas Wielkiego Postu szczególnie jest takim czasem zaproszenia do tego, żeby wejść w głębie tego, co Bóg chce nam powiedzieć w naszym sercu. Wiecie, gdy patrzymy dzisiaj na pierwsze czytanie, na Księgę Rodzaju, opowieść o Abramie, tego, który jako pierwszy usłyszał głos Pana Boga, to wołanie: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, z domu twego ojca i idź do kraju, który ci ukażę. Pismo Święte uznaje Abrahama jako tego pierwszego, który usłyszał głos Boga. Ale nie byłoby tego głosu Boga, gdyby Abram nie pozwolił sobie na ciszę, w której usłyszał to jego wołanie. Nie usłyszałby Abram obietnicy z ust Boga, gdyby nie odszedł na bok od zgiełku codzienności, zajęć, hałasu, gdyby nie wszedł w tę przestrzeń, w której Pan Bóg człowiekowi opowiada jego przyszłość, gdzie Pan Bóg człowiekowi mówi, jakie jest jego powołanie. Abram zdobył się na tę odrobinę ciszy, zatrzymania od tego, co światowe. I bracia i siostry, zaraz za tym wołaniem o to, by opuścić swoją ziemię, by pójść do ziemi obiecanej, Abram usłyszał trzy obietnice od Boga. Obietnicę tego, że stanie się ojcem narodów. Usłyszał obietnicę, że Bóg będzie mu błogosławił i że Abraham stanie się błogosławieństwem dla innych. Każde słowo, które wypowie, będzie błogosławieństwem dla tych, w których uszach ono rozbrzmi. I trzecie błogosławieństwo, chyba najbardziej wyczekiwane przez Abrahama, że jego potomstwo będzie na ziemi tak liczne jak ziarenka piasku na plaży, jak gwiazdy na niebie. I widzimy, że Bóg w tych obietnicach dla Abrahama jest wierny. One wypełniają się po kolei, rok po roku, pokolenie po pokoleniu.
Wszystko rozpoczęło się od ciszy, od odejścia na bok, od zatrzymania się nad tym, co Boże. Bracia i siostry, my wiemy, rozumiemy, że potrzeba nam tego spotkania z Panem Bogiem, które związane jest też z naszymi wyrzeczeniami, z tym, że podejmujemy różne wyzwania nad samym sobą, na płaszczyźnie duchowej, na płaszczyźnie tej fizycznej, gdzie mamy oczyszczać swoją duszę z tego, co światowe, z tego, co grzeszne, z tego, co złe, po to, aby spotkać Boga. I dzisiaj święty Paweł mówi w liście do Tymoteusza: weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. I bracia i siostry, podejrzewam, że tak jak jesteśmy tutaj i mamy za sobą jakieś postanowienia wielkopostne, te akty pokuty, próby przemiany nas samych, to widzimy, jak przychodzi zły i człowieka jeszcze bardziej doświadcza. A Paweł mówi, weź udział w trudach i przeciwnościach. Wejdź w to zmaganie ze samym sobą, dlatego że Bóg jest z tobą. Bóg będzie prowadził cię w tych doświadczeniach. I bracia i siostry, myślę, że każdy z nas w jakiś sposób to czuje, że czas Wielkiego Postu ma boleć chrześcijanina. To nie jest tak, że człowiek przejdzie przez post niedotknięty doświadczeniem, tym wracaniem po raz kolejny do Boga, tym oczyszczaniem swoich intencji, tym zmaganiem się ze samym sobą, odrzucaniem tego, co pochodzi od złego. Bracia i siostry, zobaczcie, że czas Wielkiego Postu jest takim szczególnym, gdy zły człowieka próbuje sprowadzić na swoją drogę. Postanowiłeś sobie, że nie będziesz palić papierosów? A co tam jeden papieros? Przecież tyle ich było w życiu. Zdecydowałeś, że nie będziesz pić alkoholu? No przecież imieniny są, nie? I już od razu słychać, a ze mną się nie napijesz. Decydujesz się na to, żeby trochę więcej modlić się w czasie Wielkiego Postu i dzień mija, nagle się okazuje, że wieczorem zostajesz z ostatnimi siłami, z tylko chwilą westchnienia przed Panem Bogiem. A zły przychodzi i w różnych sprawach człowiekowi będzie to, co miało prowadzić do Boga, podkopywał.
Czas Wielkiego Postu jest czasem zmagania się. I czasami by się wydawało, moi drodzy, że te nasze postanowienia tylko dla postanowień, nasze cierpienie, umartwienie tylko dla cierpienia i umartwienia, a wcale nie. To, co jest naszym duchowym zmaganiem, ma oczyścić naszą duszę po to, byśmy mogli spotkać Boga. I zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia, którą daje nam wspólnota Kościoła, pokazuje nam Jezusa, Piotra, Jakuba i Jana, którzy wychodzą na górę przemienienia. I na tej górze przemienienia wydarza się coś, na co oni chyba nie byli przygotowani. Coś, co ich zaskoczyło. Jezus pokazuje im, kim jest rzeczywiście. Dotychczas znali Go jako kogoś bardzo mądrego, szczególnego, tego, który czynił cuda. Znali Go jako mężczyznę. I na górze przemienienia widzą Jego prawdziwe oblicze, widzą, że jest Synem Bożym, że jaśnieje Jego oblicze. Zobaczyli, że ten Mesjasz zapowiadany jest między nimi. I głos, który wyłania się z obłoku, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. I bracia i siostry, gdyby nie czyste serce, czyste pragnienia apostołów, nie rozczytaliby tego, co wydarzyło się wtedy na górze Tabor. Gdyby nie mieli pragnienia, prawdziwego poznania tego, co tam się wydarzyło, potraktowaliby to jako zjawę, sen na jawie. Nie poznaliby tego, że Chrystus, Boży Syn, jest między nimi. Dopiero z czystym sercem zrozumieli, że mieli okazję brać udział w czymś bardzo ważnym, że Boży Syn objawił im, kim jest rzeczywiście i zaprosił ich do tego, co będzie się działo po odejściu z tego świata, gdy oni, apostołowie, oddadzą swoje życie za Chrystusa. Staną przed Bogiem, który właśnie w taki sposób, uwielbiony, będzie ich Panem, będzie ich sędzią. To przemienienie na górze Tabor stało się zaproszeniem dla nich, aby ich życie, jakie będą prowadzili od tamtego wydarzenia, zaprowadziło ich do tego spotkania z Bogiem, który jest w niebie. I moi drodzy siostry i bracia, po to jest czas Wielkiego Postu, różnych naszych zmagań, po to, aby oczyścić nasze serce i naszą duszę z tego, co światowe, z tego, co ziemskie, gdy trzeba odejść na bok od tego świata i zapytać się, gdzie w naszym życiu jest Bóg. Po to jest czas Wielkiego Postu, by zmagać się ze samym sobą, aby oczyścić swoją duszę, by ona mogła odczytać, którędy przechodzi przez nasze życie Bóg. Dlatego, siostry i bracia, zachęcam do tego, aby czas Wielkiego Postu był dla nas czasem zmagania się, wchodzenia w ciszę, w zatrzymanie nad nami samymi, jak żyjemy. Był czasem oczyszczania z tego, co grzeszne, by pozwolić, by On jako pierwszy okazał nam się i był dla nas źródłem nadziei, źródłem życia wiecznego. Niech ten czas Wielkiego Postu, który jeszcze przed nami, te kilka tygodni w zmaganiach, w doświadczeniach zaprowadzi nas do spotkania Jezusa zmartwychwstałego. Amen.